Hej, cześć, w pierwszym vlogu świątecznym, właściwie nie pierwszym, ponieważ już te filmy świąteczne pojawiają się od wtorku. Pierwszy był we wtorek na moim TikToku, a tutaj na YouTubie pierwszy świąteczny, więc, więc zapraszam na pierwszy świąteczny vlog. Lecimy z tym vlogiem, jak to lubię powiedzieć. Lecimy z tym vlogiem, będę do was gadać dużo, bardzo. <laughs> Tak, dużo, bardzo, tak na luzie. Filmy świąteczne pojawiają się na moich profilach na TikToku, Instagramie oraz tu na YouTubie. Od wtorku do soboty możecie odkrywać filmy na tych profilach u mnie na TikToku, Instagramie oraz tu na YouTubie. Tak jak trochę, trochę tak jak na kalendarzu adwentowym, gdzie odkrywać te filmy każdego dnia. Także jak wam się to podoba, dajcie znaka w komentarzu na dole. Eee, tak, i też możecie podbić ten film, jak będzie taka opcja pod tym filmem. <laughs> Zawsze chciałam to powiedzieć, zawsze chciałam to powiedzieć, podbić. Eee, dobra. A i tak, więc lecimy z tym vlogiem, zaczynając tego, tego vloga świątecznie. To zaczynamy od świątecznych rzeczy, ponieważ dzisiaj są Mikołaj, Mikołajki, coś takiego. Pokażę, co dostałam do tego Mikołaja. Yy, i lecimy z, te, lecimy z takim kubkiem świątecznym. Dostałam od chłopaka na Mikołaja właśnie taki świąteczny kubek z takim złotym paskiem, z motywem świątecznym, napisem napisem Day till Christmas. Z takim uchem biało-czerwonym. Ze szkła. Będzie pite. Co pokazałam? Jakieś napisy. Jakieś napisy pokazałam, ale dobra. No, tu ma takie napisy, nie? Mm. O, taki pośladni kubek.
Także będzie się piło. Oprócz tego dostałam taką paczkę ciastek, ja już to otworzyłam, co prawda, i sobie przetestujemy. Yy, to są takie klasyczne delicje malinowe. Yy, ja tu już yy, mam. Tak to wygląda z dżemem malinowym. Bardzo dobra. I czuć malinę. Mm. Mają sto trzydzieści pięć gramów. Taki dżem malinowy. Słodkie. Dobra. Więc Mikołaja mamy pokazanego. <laughs> Teraz, żeby było jeszcze świątecznie, ozdabiamy tutaj pokój świątecznie. A przy okazji zmotywuję Was do ozdobienia własnego pomieszczenia na święta. Ja tu mam już przygotowane ozdoby. Już widzieliście te ozdoby na holu, to na szorcie w środę. Więc, tak, więc, yy, więc, więc takiego holu nie zrobimy. Jak nie widzieliście tego holu, wpadacie na ten haul na short tutaj na YouTubie. A my będziemy ozdabiać. Okej, okej, okej. Jak ja lubię do Was gadać w świątecznych vlogach. I będę do Was gadać tak na luzie, w tych vlogach również, żebyście wiedzieli, co ja tu będę robić. Taki vlog a la vlogmas, okej? To jest taki vlog a la vlogmas, coś takiego. Okej? Dobra. Yy, <clears throat> dobra. Więc lecimy z... No, jakoś tak te, um, tak robimy. I tak. Mam taką choinkę, drugą choinkę. I postawimy sobie te choinki tam na parapecie. Ym, Teraz jak wam to pokazać, żebyście widzieli. Tu, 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 tu. O, dać. Dobra. Teraz tak. Tu robimy tak. Albo świeczkę do, świeczkę zrobimy do przodu. I mamy choinkę zieloną i białą. I białą. Pomiędzy będzie świeczka. Coś takiego. Yy, I tak pierwsze wygląda. Lecimy tu. Tą rybę schowamy. Rybka zachowa tu. I tu stawimy sobie tego buta świątecznego z takim zimowym akcentem, takiego ala Mikołaj, nie wiem, czy to Mikołaj, to taki yy, misiu. Tutaj zostawimy tego, albo tam. Tak. Teraz idziecie ze mną. Bierzemy tą okienicę świąteczną. I co ja z tym będę robiła? Yy, to robię tak. Cyk. A, to mam kosz świąteczną, takie śnieżynki i świąteczną poduszkę. Wam też zaraz pokażę. O. Jest, jest. Więc świąteczny koc z śnieżynki i poduszka choinki, reniferze. Tam jest już e, choinka.
A tam świąteczny kalendarz z świątecznym zdjęciem. Eee, spakowamy tu. Dobra. Jeszcze musimy ulokować te takie kule. Kule dwie. Mam taką świąteczną zimową oraz taką, taką. Dobra, o tu będzie taka. Będzie pasować do tego buta. Yy, dać. A tego, o, tego, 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 żeby było tak świątecznie. Muszę pomy-, o, tu ptaszki śpiewają. Żeby było tutaj też świątecznie. To damy sobie tutaj tak, tutaj tak pomiędzy. <laughs> O, widzimy, widzimy. Dobra, to jest to. I jeszcze ozdobimy tutaj światełkami. Yy, tak, yy, tymi światełkami. Pokażę wam, jak świecą przy okazji. Jak widzieliście w zeszłym roku, jak świecą. Yy, więc dać. Dać. Trzeba to rozplątać. A, nawet nie trzeba. <laughs> Ale to nie oglądam z tymi światełkami. Kurczę. Było fajne zdjęcie na minutkę z tymi lampkami w ten sposób. Dobra. Ozdabiamy.
Drodzy Państwo. A ja jestem, drodzy Państwo, nie wiem czemu. <laughs> Mam patrzenie, mam patrzenie, to osoby na mnie patrzą. Fajnie, że dzisiaj jest Mikołaj, to się ozdobi na święta już. Mamy lampki, mamy lampki. I teraz uwaga, będzie magia. No tutaj włączam. Pyk. I uwaga. Nasze. I patrzcie, jak ładnie to wygląda. W tym roku tak. W tym roku tak się pan światełko na święta. Ładnie, prawda? Napiszcie w komentarzu. Dobra. To sobie weźmiemy. Na razie. No. I tak wygląda ozdobienie na święta. Okienko za mną świąteczne, lampki. Lampki są? Są. Kule świąteczne. Mm. Tutaj kula i choinka ze, ze świeczką. I tam jeszcze taka choinka, koc i poduszka. Mm. Także tak. I takie vlogi będą na luzie co sobotę. Yy, znaczy no takie różne będą. To miałam na... Różne vlogi będą tutaj na kanale. I dobra. Jeszcze coś chciałam pokazać pani. Tak, jeszcze coś wam pokażę. Bo, bo tego. To dostałam w konkursie, wam pokażę.
Yy, bo brałam udział w konkursie niedawno, miałam drugie miejsce i wam pokażę, co dostałam za to drugie miejsce. Yy, tam co pokazywać wam tutaj na tym vlogu. Mandarina taka z marki Modeling Clay, zielona, trochę, trochę ciężka. Do home, można używać do home deco, czyli do dekoracji różnych takich. Można robić z tego różne rzeczy, nie tylko miski, wazony, yy, yy, taką modelinę. Oprócz tego, jak tu widzicie, takie mandale do kolorowania. Będę sobie kolorować tylko tematycznie, bo są, jak widzicie, wiosenne. Już to coś tam zaczęłam malować nakładkami, można markerami. Może no, tak to wygląda. Yy, może tutaj na kanale wam coś takiego nagram. Coś takiego. Losowe markery może z tego zobaczymy. Z marki Flower. Yy, taki piórnik. Już stosowałam te, te rzeczy. O. Zeszyt do szkiców i klasycznie temperówka, gumka i uwaga, patrzcie teraz na gazę wieczorów. Ten tak kredek. I cała plejada kredek. <laughs> Tu jest trzydzieści osiem aż sztuk kredek z marki Color Pens. Pencil. Mają numerki od jeden do sześćdziesiąt pięć. Już porobiłam słocze tych kredek, jeszcze te mi zostały. Chyba. Tych, tych robiłam, a jeszcze te mi zostały do słoczy. Jeszcze będę wam pokazywać te słocze, także spoko.
Także spokojnie. Bliżej yy, ten o zeszyt A pięć w formacie. Kartki są takie, yy, takie szorstkie. Kartki są. Więc tak. Yy, czy coś jeszcze mam pokazać w tym vlogu? Ogólnie chciałam się do Was odezwać w tym vlogu. Na zamek. Ten piórnik. Yy, tak. No, więc tak. <laughs> Więc tak się podobał ten vlog w formacie vlogmasa, dajcie znać w komentarzu, kciuki do góry, subskrybujcie kanał i wbijajcie do mnie na Instagrama, TikToka, bo tam też są świąteczne i na shorty również. <laughs> I w soboty tutaj na vloga. Także widzimy się w następnym świątecznym vlogu. Pa, trzymajcie się, pa. Miłego mikołajowego wieczoru.